Co ty masz za mapę? Gotykiem pisaną?
Nie, tam takie, wiesz co, poszukiwania miejsc dziwnych i ciekawych. Z kategorii. Ale wiesz co, powiem ci tak, tego miejsca nie znajdziemy na chyba żadnej mapie. To znaczy, prawie znajdziemy, to znaczy znajdziemy, ale od drugiej strony, od systemu i my tam już byliśmy.
No dobrze, że na mapie jej nie znajdziemy. No właśnie, bo byliśmy na budowie. Budowę pamiętacie? Ja pamiętam doskonale.
Tak, ja też.
Mega.
Powiem ci, jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak się wszedł w takie miejsce.
No dobra, ale powiedzmy, później kręciliśmy tam jeszcze poszukiwaczy tajemnic, których już możecie w tej chwili oglądać zupełnie oficjalnie na stronie TVP3 Gorzów. I było już sucho. Nie? Nie było już błota.
Zgadza się. I to miejsce, a propos poszukiwaczy i tajemnic, to miejsce jest jedną z takich tych tajemnic, bo wszyscy wiedzą, że na końcu tamtego korytarza,
Potrzymaj, ja tylko ten. Mów, mów do ludzi, mów.
na końcu tego korytarza to miał być Panzerwerk 718 i
Dobra, i teraz stój, i teraz stój. Zacznijmy, bo myśmy tu po to przyjechali. Tam jest jeden obiekt. Ja zaraz nagram jeszcze dronem.
Panzerwerk numer 717,
717. Zaraz ruszę dronem i się przelecę, żeby wam pokazać, chociaż trochę jest. I teraz uwaga. Tam jest obiekt.
numer 719,
Czegoś tu brakuje, nie?
no osiemnastki.
No.
To jest tej, przy której byliśmy pod ziemią.
Fajna osiemnastka.
<laughs>
Osiemnastki zawsze mi się dobrze kojarzyły. Teraz jestem już zbyt dorosły na to, żeby się oglądać za osiemnastkami.
My nadal o bunkrach mówimy? Dobra, my nadal o bunkrach. No to masz tutaj płaską 718.
No, ja ci ciągle o...
To gdzieś tu ona by miała być.
Płaska. Ale co, myślisz, że tutaj w tym... Co to jest? Rzepak? Nie rzepak.
Nie wiem, jakieś tam, zaraz się okaże, że inne lucerny czy inne czy dziwne rzeczy.
Brokuły. Nie, nie wiem.
Nie wiem, a ja wyglądam na rolnika.
Co ty?
Ty, czy to jest program Rolnik szuka żony?
No ci powiem tak, żony nie szukasz, to wiem. Twoją żonę pozdrawiamy bardzo serdecznie. Przemiła kobieta.
A propos pozdrowień, chciałem jeszcze pozdrowić ekipę z Nowego Tomyśla, narzędzia się przydadzą. Rewelacja, powiem, nie wiem, no najpierw myślałem, że to koperta z wąglikiem, ale dzięki.
<laughs> W kopercie narzędzia? <laughs>
Ojej, osoby oglądają, nie, lepiej,
Skalpel dostałeś? Czy takie coś do dłubania w zębach, taki mycior?
jeszcze lepiej. Jak nie mogę ci powiedzieć. Musiałbym cię wtedy tym skalpelem, no. Dobra, wróćmy na bunkry.
Dobra. <clears throat> Przemek, zobacz, zobacz, zobacz.
I teraz i tak, cały myk polega na tym,
Teraz. Patrz tu. Tu jest taki wykusz. Tu.
no i to potencjalnie plus minus parę metrów, to tutaj właśnie mogła być 718.
Mówiłem ci, bo to widać wszystko.
I teraz, <clears throat> słuchaj, Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że w ogóle pod słońce będzie nas słabo widać. Dlatego, że... No teraz to nam świeci w oczy. Dlatego, że na zdjęciu lotniczym z roku 44,
Amerykańskim.
to w tym miejscu nawet nie ma śladu po wbiciu łopaty. Ale słusznie, tutaj fajną rzecz jedną powiedziałeś. Jak my byliśmy, to ty tam wszedłeś w niezłe kaka, a później byliśmy, było sucho. Ja podejrzewam, to jest moje zdanie, a propos, uwaga, jak ktoś ma inne materiały, to proszę o kontakt, tak, że problemy oni już wyczaili, że mogą być pod ziemią.
Chętnie poznamy.
I one spowodowały, że ten obiekt tutaj nie powstał.
A, ale poczekaj, poczekaj, Przemek, bo zasada kopania takiego szybu jest taka, że wygodniej jest kopać od góry, a nie od spodu. Czyli nie kopiesz najpierw szybu, z którego wykopujesz, znaczy sztolni korytarza, z której wykopujesz do góry, tylko wygodniej jest kopać z góry.
Już.
No teoria.
Ale możesz prowadzić pracę i z góry, i z dołu. Jak szli z dołu, to napotkali na problem i dlatego przestali.
No. I dlatego nie dokończyli tego korytarza.
Być może tak jest.
Czyli nie jest to początek MRU, ani koniec.
Tak jest. Dlatego właśnie chciałem do tego dowiązać, to w nawiązaniu do początku MRU, końca MRU i wszystkich tych teorii.
I pętli trola!
I <laughs>
Niech żyje! Nie daliśmy się wkręcić. Nie, przepraszam, ty nie. Ja się podobno dałem wkręcić.
Tylko trochę.
Nie, ja się dałem wkręcić, że może ona jednak jest.
Dobra, nie dajmy się mu potłumaczyć.
Dobra, <clears throat> tutaj była, miała być, miał być.
Miał być.
I teraz
I teraz nam się wyjaśnia tylko też, tu trzeba, można powiedzieć kilka rzeczy, zanim pojedziemy w następne miejsce, które już faktycznie jest.
dzisiaj będzie odcinek składany.
To nam... Tak, no tak jak akurat nam wyszło.
Ale to dobrze.
Nie trzeba było zaczynać. Trzeba było nie zaczynać tematu, to bym ci nie powiedział.
Poza tym muszę ci powiedzieć, że w tym ubraniu, które dzisiaj nas obsługuje, to my byśmy sobie nie poszaleli.
Chyba ty, bo ja to jak tak zrobię wszystko.
Ale ja budki też takie mam.
Nieważne. Zobacz. Gdyby tutaj był obiekt, to by nam się bardzo ładnie zakładał system obrony pomiędzy obiektami. Tak?
Ale on miał być, Przemek, oni już wiedzieli od początku.
Poczekaj, w porządku, w porządku. Być może mieli w zamiarze rozwiązać te problemy, bo tak by należało to przyjąć, bo przecież by tego nie zostawili. Być może...
Korytarz można wydłużyć zawsze.
Albo można zrobić drugi w innym miejscu, dojście z drugiej strony, które będzie mniej zagrażało jakimś problemom ziemnym. Natomiast do czego zmierzam, że w tym miejscu obiekt to bardzo ładnie tutaj nam zamyka tą odległość.
Pięknie.
Tutaj mamy pomiędzy obiektami, ja wiem, bo sprawdziłem, 1000 metrów od 17 do 19, czyli no nie, no ale tak mniej więcej wychodzi, bo
Czyli co 500 metrów. Chroniliby muzeum dobrze, nie?
wtedy muzeum nie było.
<laughs> Wiem, ale...
Gdyby tak się tutaj dobrze chronili, to by muzeum nie było.
Dobra, ale powiem inaczej, ale tutaj był wjazd i w związku z tym tu były zęby smoka i był wjazd.
Bronili.
W związku z tym jakby go tak zaatakować z dwóch stron człowieku, ten wjazd przypilnować, to nikt by tam nie wszedł.
I zaraz ktoś ci powie to, co ja tobie powiem. A czym mieliby ten bronić ten wjazd przed czołgami?
Ha, ha, ha! Są materiały, że podobno jeszcze 2 tygodnie po zdobyciu byli w bunkrach.
Wiem, do czego pijesz.
Aha.
O, tak, to jest też kwestia tego materiału, który mówi o strzelaniu tych obiektów.
No. I co więcej, o tym, że oni weszli jak w masło, a nie weszli.
Tylko że ten materiał faktycznie, on jest datowany z 14 i teraz uwaga, na egzemplarzu, do którego ja mam dostęp, jest nieczytelny miesiąc. To może być luty, to może być marzec, to może być kwiecień. No i to tak wiesz...
No dobra, ale to w tym momencie, mówiąc kolejne miesiące, oznaczałoby, że oni nie 2 tygodnie, a miesiąc i 2 tygodnie, 2 miesiące i 2 tygodnie i tak dalej, czyli jeszcze dłużej.
I wiesz co? Ja wiesz gdzie? To w takiej opowieści to mam takie miejsce, tam jak jest taki segregator, opowieści z mchu i paproci.
No. No dobra, ale masz raport, czyli jakaś podstawa ku temu jest, że tak było.
A daj mi kartkę, to ja ci napiszę raport.
No już nie przesadzę.
Taki, wiesz, meldunek.
Czy tobie się wydaje, że Rosjanie pisaliby,
Zanim zadasz pytanie, tak. Jestem bez mała pewien, że w wielu wypadkach wiemy
a ja i... Nie.
o tym, że meldunki ze poszczególnych szczebli nie pokrywały się ze sobą, bo każdy musi wykazać coś innego, tak?
Ale nie o tym mówię, Przemku.
Jedni mają wykazać się przebytą odległością, drudzy muszą wyjaśnić, jak ponieśli straty. Czytałeś w jednej z książek, nie podam tytułu, żeby nie było, że spoilerujemy, było jak został zniszczony motocykl.
Nie. A powiedz.
I każdy następny szczebel do tego zniszczonego motocykla dodawał coś od siebie.
Czołg.
Nie, i okazało się, że to był motocykl wyposażony w 2 karabiny maszynowe, 8 kożuchów, ileś par kaloszy, bo każdy po prostu przy takiej stracie pozbywał się tych braków, które, w cudzysłowie pozbywał się tych braków.
O. Dobra, Przemek, wszystko gra i trąbi, ale ja rozumiem, jakby jestem świadomy, poza tym Niemcy pisali jedno.
I oni to robili. Ty masz kij w mrowisko. A ja słyszałem, że w Wysokiej, która tam jest niedaleko, to w kanalizacji to znaleźli głowę sowieckiego żołnierza z przestrzeliną od tyłu.
Ślimak, ślimak, wystaw rogi.
No i co? I widzisz, i to już tego nie kwestia.
Ale
To na pewno jest, tak nie było, ślimak wystaw rogi, a widzisz, a takie opowieści są.
ja nie powiedziałem. Nie powiedziałem, że nie. Że to są opowieści dziwnej treści. Chodzi mi o to, że wydaje mi się, że Rosjanie nie dopisaliby tych 2 miesięcy i 2 tygodni ekipy niemieckiej, która siedziała i jeszcze się broniła. Dla nich ważniejsze było to, że oni weszli tu jak w masło. Oni od razu wszystko zniszczyli.
No nie, bo Gusakowski jakoś nie opisuje walki z tym obiektem. Ja tylko przypominam, chodźmy tam, pojedźmy, dobra, zróbmy to.
Ale nie wiadomo... Poczekaj, ale nie wiadomo, czy była walka z tym obiektem.
My o tym mówiliśmy, zróbmy to. O walce, ale byśmy musieli trochę poskakać. Pojedźmy w miejsce, gdzie 40. Brygada Czołgów straciła pododdział. Tego nikt nie pokazał jeszcze.
Przekonałeś mnie. Lecimy. Czołgi jechały, tak?
No właśnie tak miało być. Więc co, właściwie to chciałem zacząć troszeczkę inaczej.
No to zacznij.
Tak, ja chciałem zacząć tutaj w tym miejscu tak.
Ale my już mamy materiał, to jest część, no.
Ja wiem, ale chciałem zacząć w sensie takim, Że się w tamtym materiale nie przywitaliśmy.
Jak to nie?
Nie? No, chyba nie.
No w razie czego?
Dobra, nieważne.
No w razie czego dzień dobry.
No właśnie. A drugie to chciałem powiedzieć, że najgorsze jest to, że nawet mają czasami materiał pisane, to jest problem i też są wątpliwości, bo do materiału Katukowa, który mówi o przełamaniu, który jest jednym z niewielu materiałów pisanych, takich bardziej kompleksowych, bo jakoś przełamujący dowódca 44. Brygady zapomniał sobie coś tam spisać chyba i to tak nie za bardzo jest napisane.
Jak zwykle u nich. Może zbyt dużo samogonu.
Może Gusakowski był zajęty za bardzo w tym momencie, no ale w każdym razie.
Tak.
Ale zgodnie z Katukowa materiałem, to tą drogą miała jechać 40.
18.
Brygada Pancerna i 27. Pułk Piechoty.
Istnieje prawdopodobieństwo. Bo mocno jest porozwalane.
Powiem Ci, aha, <laughs> to nie, no proszę Cię, wtedy nie było tego asfaltu.
A co było?
Betonia była, ale asfaltonia nie.
No może oni te bruki mieli wtedy.
No raczej tak.
I nie to bruki.
Jedno i drugie mieli raczej. I teraz
Niemcy mieli to bruki. No dobra.
ja widziałem zdjęcia
Jak jechali?
w czołgi w nietoperku, między zabudowaniami, tak zresztą było to pisane, sowieckie czołgi. Natomiast historia, która tam jest przytaczana, a bardzo często jest pomijana, to jadąca tą brygadą, drogą brygada 44 miała po niej straty. I zazwyczaj,
Ale w tym miejscu? Czy w okolicy?
wiesz co, powiem Ci, ty za szybko włączyłeś kamerę, bo musimy iść, <laughs> to miejsce zaczyna się tam, gdzie ta zielona tablica.
Aha, no.
A kończy się jakieś 150-200 metrów dalej.
Znaczy wiesz co, bo ja tak rozglądam się po tym terenie, no powiem ci, że on jest idealny, żeby tak przyatakować kogoś.
Tam jest jeszcze lepsze miejsce.
Bo tu naprawdę dobrze to wygląda.
To tam jest jeszcze lepsze.
Wpuszczasz tutaj kilka czołgów i z góry napierdzielasz do nich z jakichś moździerzy na przykład i zrobisz tutaj czystkę.
Albo z Panzerfaustów.
Myślisz, że to wystarczyłby taki zasięg?
Jak zobaczysz to miejsce, to się wszystko okaże. I okej, i wróćmy do tematu, wiesz co, bo ja to bardzo lubię takie opowieści słuchać różnego rodzaju. Ja też mogę być opowieściotwórczy. Ja znam tutaj opowieść o wykopanym denarze z okresu rzymskiego, ale tak, ale nikt się nie przyznał, dopóki nie sprzedał i to jeszcze 5 lat później.
Bardzo możliwe.
Mam i teraz, ja nawet nie pamiętam, kto mi opowiadał.
A ja w ziemiance wykopałem taką dużą tabliczkę Coca-Coli. I poszła, kupili, bo byłem głupi i sprzedałem i kupili to do Kanady, do muzeum.
To ja wykopałem dekiel od Mercedesa, jeszcze był cechowany. I zostawiłem, miałem 13 lat. Ja mówię, po co mi dekiel od Mercedesa?
Już myślałem, że jeszcze się koło ruszało.
Nie, nie, nie. Znajomy mi opowiadał, jak do jego, on mieszkał na jednej z wiosek, no i nie pamiętam kto i gdzie. Na jednej z wiosek i co roku przyjeżdżała Niemra, zawsze ją tata, trochę starszy ode mnie facet był, trochę przyjeżdżała Niemra i oglądała gospodarstwo, zawsze tata prowadzał, ale tata zmarł. I zaczął on ją oprowadzać, jak ona jeszcze przyjeżdżała. I zwrócił uwagę, że w jednym pomieszczeniu gospodarczym patrzy się, Gdzieś tam do góry w stronę dachu.
Czy jeszcze jest?
Po jej wyjeździe on wziął drabinę, wszedł do góry, namacał ręką wgłębienie zawiniątkiem, medalion srebrny wysadzany. Na następny rok miał postawić drabinę w tym pomieszczeniu zupełnie przypadkiem i to była ostatnia wizyta tej Niemry. Niemki, przepraszam.
Sprawdziła.
No, tak ponoć.
Coś jedzie, uwaga.
I widzisz, tylko że tak.
Bo to niespodziewany...
I teraz tak, ja już nie pamiętam, kto to mi opowiadał, gdzie to było i na dodatek kiedy to było.
Same legendy opowiadasz tutaj.
I teraz widzisz, jak, ale ktoś mi to opowiadał. Ale już nie pamiętam.
Ale to zrobimy mały konkurs, kto wie, kto opowiadał o tym, że w pewnym...
To musiałby ten autor tego konkursu, to znaczy tej opowieści.
Nie, nie o tej opowieści.
Dobra, i patrz.
Bardziej poczekaj, bo ja chciałem tylko dwie rzeczy powiedzieć. Jest taki autor, który powiedział, że w tym tunelu jeszcze słychać maszyny działające. Wiecie, o kogo chodzi, czy nie? Ludzie związani z tematem wiedzą na pewno i zaraz zobaczysz, ile będzie.
To nie, ja nie jestem związany z tematem.
Nie, z tym nie, z tym nie jesteś.
A które maszyny?
Tunel.
Tunel.
Ta osobistość, osobowość zdecydowanie stoi przy wejściu do kanału technicznego. Robi tak i mówi, słyszycie? Nawet maszyny jeszcze działają.
Tunel MRU?
Nie.
A, to dobrze, bo ja już zliczałem.
<laughs> No.
I patrz jak tutaj, co tu się dzieje z terenem.
No. Piękny wąwóz jest.
Tam. A no właśnie.
Zobacz, jak pięknie słońce tu pada.
I słuchaj, i to jest taka opowieść, która mówi o tym, że tutaj ma wjeżdżać pododdział i tu jest znowu, mówi się o kompanii, no w 45 roku.
Kiedy? Aha, retrospekcja.
To jest w tym momencie, kiedy 44. Brygada przeszła na wysokości Kaławy, tam, w tamtą stronę, to było tam, no.
No to tu akurat najwięcej pokażesz, no.
No nic, no ty też tam kierujesz kamerę, chcę ci pomóc. No i w tym momencie, w którym to te czołgi jadą.
Chcesz mi pomóc? Jadą, jadą. Słychać ich doskonale.
Jak nic. I w tym momencie...
Ty, uciekajmy do domu, bo tu zaraz nas przejadą, to duże <laughs> czołgi są. Nie, naprawdę jadą, może jeszcze nie słyszycie.
Zaraz się zdziwisz.
Jeden jedzie. To on narobił tyle. Ja myślałem, że to jakiś tir albo coś.
<laughs> Mówiłem, że się zaraz zdziwisz.
No.
O, czekaj, bo drugie jedzie, a ty nie, to już osobówka.
Jeszcze szybszy. Jak nas przejadą, to przynajmniej na filmie będzie.
<laughs> Ale kto go umieści na tym? No nieważne. Dobra, stop. Wróć. Tam nie przechodzi tam przejechała 44.
Wjechali tu.
45 tam nie przejeżdża. Ma to według Katukowa dostać tam huraganowy ogień artyleryjski. I ma łączność radiową z tą 40. Brygadą, która, uwaga, tutaj traci jakiś pododdział. Kilka czołgów. Wjeżdżają tutaj i tu gdzieś z góry, z tych, ponoć z tych właśnie
Lokalsi mogli to zrobić.
dzieciaki, ponoć miały to być dzieciaki w wieku szkolnym z pancerfaustami dowodzone przez swojego nauczyciela, który był żołnierzem w czasie I wojny światowej.
No. Tak.
Za stary był, żeby trafić do armii, a te dzieciaki były za młode, a natomiast on ponoć miał
Tak.
Taki aktywista, Volkssturm taki.
wiedzieć, jak wykorzystać, tak, wykorzystać potencjał zarówno tej młodzieży, jak i pancerfaustów. I teraz uwaga, patrz, do czego zmierzam?
Przemek, podobno... Ale poczekaj, ja ci tylko zwiążę, a ty zaraz powiesz dalej. Podobna sytuacja była koło Gorzowa, koło Marwic.
Przerwał mi.
W jednej z miejscowości dokładnie było to samo. Mieszkańcy plus dzieci z okolicznej szkoły strzelały do wojsk.
Czyli jest to prawdopodobne.
To jest bardzo prawdopodobne. I teraz ciąg dalszy.
Okej, i teraz tak. I co się stało? Na półtora dnia ta sytuacja, utrata kilku czołgów w tym miejscu zatrzymuje trzy pododdziały. 40. Brygadę, 45. Brygadę Pancerną i 27. Brygadę, 27. Pułk Piechoty. I teraz patrz, półtora dnia.
O panie,
Co więcej, ale powiedzmy jeszcze, co się stało dalej, bo tego też mówimy o przełamaniu. Wszyscy mówią przełamanie, przełamanie, 44. walki, ostrzelanie bunkra, artyleria i wszystkie rzeczy. Okej.
do dzieci nie strzelali.
Bo to nie był Głogów.
Głogów? To ja nic nie wiem.
Pod Głogowem to maszyny oblężnicze i tam wiesz. A to trochę wcześniej, to nie ta wojna.
No właśnie.
To nie ta wojna.
Ale nie, bo skoro były tutaj dzieci z tym opiekunem, to może mieli skrupuły, może mieli.
I one się wycofały. Ponoć tak skutecznie tutaj wykończyli i to kompania. No, czy by tutaj kompania weszła, musieli bardzo blisko <laughs> siebie jechać.
Ile kompania ma pojazdów?
To zależy od struktury. No niech będzie, że ma 14 jak taki powiedzmy czołgów, nie? Bo to jeszcze nie liczymy logistyki i pododdziałów wsparcia.
O panie. To jak oni tu wszyscy wjechali, trzeba było rozwalić pierwszego, rozwalić ostatniego.
Dobra. No i tak właśnie ponoć miało się stać.
<laughs> O, widzisz, jakim strategiem jestem.
Ale ja bym powiem ci, że no nie chce mi się wierzyć. No dobra, no niech będzie, że kompania. I nie, kurczę, bo później te wanny tych wozów stały tam na podjeździe tej drogi tam przy lesie. I teraz tak. Co najważniejsze z tego, znaczy do czego zmierzam? Czy najważniejsze to niekoniecznie. 40. Brygada jest tą brygadą i jest pierwszym pododdziałem, który według tego opisu ma wylądować, wyjechać nad Odrą 2 lutego w godzinach porannych. A 44. Brygada, która dokonała przełamania tam, dopiero ma być 2 lutego około godziny 20.
Tam. No to jak?
A widzisz.
No to jak?
No, ja tam też mam swoją teorię na ten temat. Zrobimy z tego też zagadkę, jak chcesz.
Dawaj, teoretyku, gawędziarzu.
Po prostu. Według informacji, które w zasadzie w większości materiałów się nie potwierdzają, czy wielu materiałów, zbyt wielu nie potwierdzają się, w 44. Brygadzie, jakieś 30 km stąd, skończyło się paliwo i mieli stracić łączność. I zanim złapali łączność, a miały być wysłane dwa samoloty rozpoznawcze,
To ci się ogarnęli.
to ci już przyjechali. Tak jest. I co więcej, samoloty rozpoznawcze, a my o tym mówiliśmy, tak? Jeden uległ awarii, drugi również nie nawiązuje łączności z Gusakowskim. Tak to było zapisane, jak dobrze pamiętam.
Jak ich uzupełnili, pojechali, okazało się, że ta 40. brygada, która tutaj miała stracić tą... Ja podejrzewam, że to nie była kompania. Raczej bym stawiał na 3 wozy, może 4.
Drabiniaste.
Taki powiedzmy pododdział rozpoznania. Bo kompania to tak, kurde, kompania.
Ale ty historii nie potrafisz opowiadać, wiesz?
Nie? A co, jak powinienem opowiedzieć?
Nie. Nie, bo ty zacząłeś w ogóle historię całą. Nie, bo to na pewno nie, to nie Ja to tylko... Od razu już na dzień dobry spaliłeś wszystko.
Nie, bo ja powiem ci, że... Bo ja to kwestionuję troszeczkę.
Wiesz, jak się zaczyna historia?
Nie, nie wiem.
Opowiadasz najmocniejsza, 44., największy oddział. Przyszedł tutaj, przejechał, walczył.
Tam.
No dobra, to 40, no ja mówię przykładowo, nie? I zaczynasz tak budować. Ja, <laughs> nie, bo to pewnie nie. Nie, nie udało się, na pewno się nie udało. <laughs> Brawo, to wieczorynek ty czytać byś nie mógł. Jakbyś zaczął, no wilka i tak nie było.
Ale jakby mi daliby do czytania, to bym przeczytał.
On nie zjadł czerwonego kapturka, to tylko tak w bajce jest.
Bo wilk... <laughs>
A bajka zaczęła się od... <laughs> Spoilerujesz, chłopie. Co nie...
Powiem ci, że jestem pod wrażeniem. Będziesz mi czytał bajki?
<laughs> Wkraczamy na grząski temat.
Nie, no bo tak wiesz, zachęciłeś mnie.
Wiesz co?
Przyznam.
<clears throat> Zdarzyło mi się chyba z 2 razy przez telefon czytać Małego Księcia. Ale chciałbym powiedzieć, że z drugiej strony była kobieta, nie mężczyzna. I nie była to osiemnastka.
O, dobra.
No, także spalony jesteś. Dobrze.
Bajek nie będę czytał.
Gdzie my doszliśmy? Do miejsca, skąd mogli...
Do Kęszycy.
Z miejsca, z którego mogły pojawić się dzieci z opiekunem i z pancerfaustami.
No. Wiesz, bo taki pieszy z pancerfaustem, z 3 granatami, żywnością na 3 dni i rowerem między nogami, to się robi niszczyciel czołgów. Bardzo mobilny zresztą.
Nie, to oczywiście, że tak. On ci się w krzaczorze zateguje, jakby go jakiś ruski spotkał. A co ty tam robisz? Nie, czemu ty masz takie wielkie oczy? Nie widzisz, że...
Że stoję z pancerfaustem, że pancerfaust?
No, <laughs> pancerfaust. No i tu prawdopodobnie mieszkali w którymś z tych budynków ludzie, którzy byli w stanie 40 po prostu zdziesiątkować, zjedynkować właściwie. Bo dziesiątek to ich nie było, to <clears throat> wyzerować prawie. Szukam bruku. Jest bruk. Jest bruk pod spodem, Przemek. Patrz.
Widzę.
No.
Kawałek, to taki kawałek bruczka.
Słabo, ale widać. No to twoja wersja.
Ty, no bo powiem ci, że ten bruk to tak byśmy musieli pojechać tam dalej do jeszcze z pół kilometra i ta skrzyżowanie i tam w prawo, co odchodzi ten bruk, co idzie do kopalni, to już temat był. Bruk pokazywaliśmy, ten bruk pokazywaliśmy tam, jak byliśmy przy kopalni.
No. Bo trzeba oglądać sukcesywnie nasze materiały. Mamy, dzisiaj właśnie stwierdziliśmy, mamy mnóstwo chaosu, bo tak latamy z miejsca na miejsce. Chodzimy to tu, to tam, ale Ale takie jest to MRU właśnie, że tu wszędzie można coś znaleźć.
I nie szukamy tajemnic.
Te drzewa...
My po prostu wiemy, że one tu są.
Tak. <laughs> Tylko ty nie możesz zaczynać opowiadać tych tajemnic, bo one nigdy nie będą tajemnicami na początku.
Poczekaj,
Jesteś pragmatykiem, rozumiem.
chodzi o to, że trzeba powiedzieć tak, żeby uaktywnić do aktywnego myślenia.
Dobra, powiem ci inaczej. Do Riese to ja cię nie zabiorę, bo ty mi wszystkie <laughs> legendy poniszczysz. Dobra, <clears throat> Przemek, myślisz, że te drzewa
Wtedy to mogły być takimi małymi krzaczkami.
mogą ich w ogóle nie być, bo to są chyba akacje, one bardzo szybko rosną.
Akacja.
Bo ja już chciałem, wiesz, zasymulować, że taki...
A wiesz, że niedaleko stąd to były te kopalnie, co jedna z tych kopalni, co oglądaliśmy?
W ogóle to nie jest koniec tematu kopalń, się okazuje, bo ciągle coś wychodzi.
Mam też, wiem, też coś mam, jeszcze ci nie powiedziałem.
No, ja tobie też.
To będzie niespodziewajka.
Nie będę ci legendy psuł. Dobra, ale wychodząc z założenia, skoro robimy retrospekcję, to wyobraźcie sobie, jak tutaj mały Hansik taki w krótkich spodenkach.
To ja, nie, to on raczej był tam i z góry jak tam przygrzmocił.
Ja też mam krótkie spodenki. Ale ktoś musiał z przodu też zacząć. To on się tu za drzewem chował.
No dobra, mogło być ich kilku.
I tak w pewnej chwili się wychylił, puf, i nie ma Przemka. Z Panzerfausta to by ci krzywdę zrobił. Jakby ci pizdził, aż by prykucnął. Grubo by było kolegom. Wszyscy mieli Panzerfausty, czy mieli też inni?
Ale ja bym miał kakakask wtedy i by się odbił.
Nie miałbyś kasku, już ostatnio mnie zrąbali, że mówiłem, że kask to są hełmy wojskowe. Nie kaski wojskowe, tylko hełmy wojskowe.
Ale ja mówię, że miałbym kakakask.
Kask budowlany, kask motocyklowy, hełm. To tak jak dzieło militarne.
Ja ci już to już kiedyś tłumaczyłem.
Co?
Dzieło sztuki chyba militarnej albo
Nie, dzieło militarne.
dzieło.
No musisz poszukiwaczy tajemnic obejrzeć.
Obejrzałem wszystkie.
Wszystkie? Wszystkich nie.
Nie wszystkie, te, które były dostępne.
Są dostępne.
Tak.
10 jest dostępnych, a 10 jeszcze będzie, w których też będziesz. I tam będzie też o budowie.
Okej, dobra.
No bardzo fajnie wyszedł, w ogóle jesteś taki fotogeniczny.
Weź, nie, tutaj nie cukruj mnie, bo zaraz będzie, że coś chcesz.
Osiemnastki się będą za tobą oglądały. Pozdrawiamy Anię.
<laughs> I to a propos palenia, to teraz to ty mi to już spaliłeś cały zestaw mostów, jeszcze mój gród mi spaliłeś.
Co? <laughs> No dobra, to oni byli tutaj i wiemy już wszystko. Przegadaliśmy dzisiaj ten materiał, ale mam nadzieję, że trochę informacji mimo wszystko z tego wyciągniecie.
Z takiego chaosu da się wyciągnąć.
Przypominamy, da się. Jak się odplewi, znaczy jak się odsączy te nasze bzdury i to, co jest...
To nie są nasze, to są zasłyszane. My powtarzamy historię.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jak się odsączy te nasze bzdury, to tej prawdziwej esencji z 20-minutowego materiału będzie jakieś 30 sekund, ale za to jak wartościowej. Jak wartościowej.
Ja myślałem, że jest odwrotnie.
Wiecie, coś się chyba nie zgadaliśmy z tym dzisiejszym odcinkiem, o czym to miało być.
Dlaczego? No wszystko jest na spontanie dzisiaj, niech tak zostanie.
Dobra.
Drodzy moi, dziękujemy Wam, że wytrzymaliście i w ogóle dzisiaj, jak widzicie, w dobrych nastrojach i przy okazji w krótkich spodenkach. O, oba nieprzygotowani do eksploracji podziemnej, natomiast przygotowani do oglądania różnych ciekawych miejsc.
Nie daj się przejechać.
Spróbuję. Ruch w ogóle na tej drodze jakiś taki kosmiczny jest. No ale okej, dobra.
Chyba odbudowują jakiś bunkier.
A o tym też będzie. Jak już po drabinie zejdziemy. Ale to nie dzisiaj, tylko to w następnym materiale.
Okej.
Trzymajcie się ciepło w takim razie, miłego i spokojnego weekendu i do zobaczenia.
To chodź na drugą stronę. Tak, bo powinniśmy iść drugą stroną dla bezpieczeństwa.
Czemu? Tak?
Tak, bo się chodzi lewą stroną drogi.
No ale to był zakręt, z tego zakrętu to lepiej. No dobra, nie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, papa.
Cześć!